Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie o tym, że bardzo prawdopodobne jest to, że IKONIK powróci do Fortnite. Jednak jeszcze przed to zostaw suba z dzwonem, ponieważ lecimy małymi kroczkami po 3000, a ja zapraszam was już do oglądania. A więc jak wiecie, IKONIK był to limitowany skin z okazji Samsunga. Każdy, kto w 2018 roku zakupił sobie skin Iconica na dany model telefonu Samsung Galaxy, otrzymywał również kod, który mógł wpisać i przez to mógł odblokować sobie skin Iconica. Do tej pory skin jest naprawdę bardzo limitowany i niewiele osób go posiada. A niedługo może się to zmienić, ponieważ ostatnio na Twitterze wyciekło takie oto zdjęcie, które widzicie teraz w tle. Przedstawia ono koncept ekipy Fortnite na marzec, a w niej zawarty skin Iconica. I nawet jeżeli takie coś zostałoby dodane do gry Fortnite, to osoby, które posiadały OG Iconica z sezonu pierwszego, otrzymałyby bonusową edycję stylu, której nie posiadałyby osoby, które zakupiłyby ją teraz w trzecim chapterze. Tak samo jak było to z Ghoul Trooperką oraz Skull Trooperem. Według mnie byłoby to naprawdę bardzo fajne, ponieważ chciałbym sobie popykać takim oto ikonikiem. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. I to byłby już koniec tego filmu. Zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 3000. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.